Jesteśmy w Fortach Bema i wpadliśmy już jakiś czas temu na taki pomysł, że jeżeli mamy pokazywać sztukę taką miejską, zwaną street artem, czasem graffiti, czasem urban artem, to musimy zrobić to tak, żeby ta sztuka we wnętrzu, gdzie jest pokazywana, była w naturalny sposób prezentowana. Bo uważam, że jak się wciągnie sztukę do takiego white cube'u galerii, to ona tam umiera. Mówię o takiej sztuce ulicznej. Jest białe pomieszczenie, zamykane, nadzorowane i to nie jest naturalne środowisko. Zaprosiliśmy czternastu artystów, którzy w zasadzie stanowią cały przekrój sceny ulicznej. Tutaj jesteśmy w takim pomieszczeniu, które malowały ekipy graficiarskie, takie co tam miasto ich nie lubi, bo one tagują, robią panele i brzydkie inne rzeczy na kolei na przykład. I potem jak przejdziemy przez te wszystkie sale, to przez różne, różne formy, coraz bardziej wysublimowane, tego co się na ulicy maluje, dojdziemy do sali, gdzie już są rzeczywiście takie efemeryczne instalacje, rzeczy bardzo artowe. Jarema, który tam pracował, jest adiunktem na A S P, o ile się nie mylę. E, więc tam zobaczymy już taką sublimację tej ulicznej sztuki. A tutaj jest blisko krawężnika, blisko ulicy. Ekipa Feltogrus robi, namalowała takie rzeczy. Chodźmy dalej. Tam już, tam już Nespoon i Maniak. Tutaj już dwóch malarzy, muralistów. Obaj wywodzą się ze środowiska graffiti, ale obaj w jakimś tam momencie życia stwierdzili, że ta uliczna zajawka kieruje ich w stronę edukacji. A więc Otecki z Wrocławia jest po Akademii Sztuk, a, a Wizard skończył architekturę. Obaj nadal malują miasto i dobrze im z tym. Szyman z Warszawy, student architektury, i Roem, zwany Proembrionem, e, absolwent architektury również. Dwóch architektów tu malowało. Roem na co dzień maluje coś w ogóle innego, natomiast tutaj to jest jego nowa próba podejścia do tego, co maluje. Jak stwierdził, wszystkie wzory, wszystkie, wszystkie motywy, które maluje, uprościł tutaj do pojedynczych pikseli i właśnie takie zredukowane do pojedynczych pikseli formy namalował. No, powstał z tego trochę taki Louis Vuitton, ale bardzo się to podoba niektórym. A Szyman z Warszawy chłopak, od lat można zobaczyć jego szablony na ścianach. On lubi takie oldschoolowe, jednokolorowe szablony, dużo tego widać gdzieś tam na mieście. Tu mamy, tu mamy z kolei dwóch chłopaków zajmujących się graffiti abstrakcyjnym. E, Autone z Trójmiasta i Penner z Olsztyna.
To jest jeszcze taki mały drobiazg Nespoon, taka mała aplikacja ceramiczna. Jak ktoś znajdzie, to sobie zobaczy. No, no a tutaj proszę, to w ogóle jest potęga polskiego street artu. Chyba najbardziej znana ekipa muralistów w Polsce, Sepe Chazme. Znów dali radę. Chazme jest architektem, Sepe jest grafikiem już w tej chwili.
Pamiętam te forty, jak y, tu jeszcze nic nie było.
Mhm.
Właśnie ten Bema najbardziej taki zrobił się rekreacyjny, bo wszystkie forty w okolicach Warszawy są zaniedbane, zniszczone.
Mhm. No tak. Tutaj dzielnica sporo zainwestowała w pewnym momencie, żeby zrobić ścieżki, oświetlenie, więc tu rzeczywiście tak parkowo się zrobiło. I dobrze, i dobrze. Szkoda tych fortów starych, to jest niepowtarzalny klimat. O, tu mamy na ścianie jedyne zabezpieczenie tego, co zrobiliśmy. Po prostu apelujemy do sumień osób, które tu przychodzą. Mieliśmy dziś w nocy imprezę, było ostro, jak było widać po potłuczonym szkle, nic się nie stało złego. Troszkę tam się coś wyłamało, ale nie pozrywane taśmy. Zobaczymy dalej, że koronki są nieruszone. Wierzę w ludzi. Mam nadzieję, że jak się ludziom daje dobre rzeczy, to oni to dobro z siebie oddają. Zobaczymy. A tu jest Gregor. Gregor jest z Łodzi, z Łodzi Warszawy, trochę ostatnio z Warszawy. W ogóle jest projektantem ubiorów, jest po Akademii Łódzkiej, po, po Wydziale e, Projektowania Ubiorów. I ostatnio wybuchł jako muralista. Zrobił w Łodzi trzy świetne murale, zaprosiliśmy go do Warszawy. W Warszawie zrobił nam to tutaj. Twierdzi, że jeszcze przyjdzie i domaluje, że to jeszcze nie jest skończone. No i przechodzimy do części najartowszej. Już jeszcze pozbywamy się rusztowań po malowaniu. No i tutaj, tutaj, tu jest krypta. Tu działał, tu działał Maniak, tu działała Nespoon, tu działał Jarema. Jarema zrobił na suficie tą grafikę, ją jest trudno sfotografować, bo w zasadzie nie ma punktu, z którego w obiektywie widać ją całą, ale to jest strasznie fajna rzecz. O ile pamiętam, inspiracją jest boisko tenisowe. No, Nespoon i Maniak, Maniak szablony, Nespoon instalacje koronkowe.
No to jest przepiękne.
Wisi to już tu dziesięć dni, nikt tego nie zrywa, nie dotyka, więc jest tak jak mówię, ludzie są dobrzy, <laughs> mam nadzieję.
Mega.
Słuchajcie, chyba się Maniak nie obrazi, jeżeli zdradzę, że jest dość młodym człowiekiem. Ma w tej chwili siedemnaście lat, pracuje już od kilku lat. Więc jeżeli ktoś, kto ma siedemnaście lat, robi takie rzeczy, to boję się pomyśleć, gdzie będzie, jak będzie miał dwadzieścia pięć. Bardzo w niego wierzę. No i to jest chyba całość tego, co tu zrobiliśmy. Warto tu przyjść, odetchnąć tą atmosferą, a potem przyjść jeszcze raz i zobaczyć, co się zmieniło. Można tu wpaść, zapalić sobie papierosa, posiedzieć na murku, popatrzeć, uspokoić się. Łąka przed fortem też jest fajna, można z kocykiem przyjechać, z dziewczyną, albo z chłopakiem, albo z załogą. Posiedzieć sobie, nie wolno pić piwa. Piliśmy piwo, jak malowaliśmy, przyjechała Straż Miejska, dostaliśmy stówę. Pan zobaczy, to jest przestrzeń publiczna, tu dzieci chodzą. W promieniu kilometra żywej duszy, ale dostaliśmy mandat, więc piwa nie wolno tu pić.
A powiedz, myślisz, że Bemowo to jest dobre miejsce na takie rzeczy? Bo to jest, to jest pierwsze takie miejsce.
Słuchaj, to jest bardzo dobre miejsce, wiesz? Tak, tak, wiesz, no bo najlepiej, najlepiej być pierwszym, prawda? Jeżeli nie możesz być pierwszym, no to, to już jest gorzej, więc my tu jesteśmy pierwsi, w jakiś sposób pierwsi nadajemy temu miejscu energię, dzielnica chce, żeby to miejsce było takie predestynowane do sztuki, żeby tu przychodzili ludzie, żeby działy się rzeczy związane z kulturą. Więc myślę, że taki pierwszy niskobudżetowy ruch związany z inwestycją kulturalną z naszej strony wyszedł dobrze. I że przyjedzie tu właściwa grupa ludzi, która ma być, która ma poznać to miejsce właśnie przez to, co tu się stało. I zobaczymy, co będzie za dwa lata. Ja uważam, że to będzie w Lonely Planet i tu będą japońskie wycieczki przyjeżdżać.
No, tego wam życzę.
Dzięki.